Cześć, pozdrowienia z ciepłej Irlandii. E, jesteśmy na aukcji, ale jak zwykle staramy się być niezawodnym teamem i cynki będą z Irlandii. E, później Wam opowiem o aukcji, a na razie opowiem o tym, co było. O właśnie i o sobotę zaczynamy od pierwszego wyścigu. Biegała nasza Black Angel. Rok temu kupiona została na aukcji w Irlandii. Daliśmy za nią chyba sześć tysięcy i super e, zaczęła biegać. No i tak można powiedzieć, że dzisiaj szukamy tych Harry Angel i są dosyć drogie. A, ale to nie ma, nie ma się czemu dziwić, bo naprawdę konie super wystartowały. Ehm, drugim dwulatkiem, który biegał w trzeciej gonitwie, była Gloria Gentis. Ona ma takie trochę późniejsze pochodzenie po Harzandzie i tak się super pokazała. Um, e, no i myślę, że następny start będzie jakby jeszcze lepszy. Katana Max e, kolejny raz nas zawiodła. No i taki mm, mamy duży dylemat, co z nią zrobić. E, może jeszcze dłuższy dystans, żeby było wolniej z miejsca i wtedy byłoby nam łatwiej to wszystko ogarniać. No i Groszek kolejną wtopę zaliczył i właśnie po tej kastracji mm, powietrze całkowicie z niego wyszło. I tak się zastanawiam. Powiem wam, że mam wyrzuty sumienia, że e, wyciąłem mu klejnoty, bo jest teraz apatyczny, smutny. Był kiedyś takim rozrabiaką i lepiej biegał, ale ze względu na to, że mógłby sobie krzywdę zrobić i w domu, i w samochodzie, to myślę, że niech będzie apatycznym koniem rekreacyjnym, ale zdrowym. Ale mam nadzieję, że on się jakby odnajdzie. I kolejny start to nasza Eiffel biegała, to taka mała arabka, którą zapisaliśmy do ogierów i no naprawdę fajnie się spisała, bo finiszowała na trzecie miejsce. No i robi przede wszystkim postępy, mniej się koni boi i jakby teraz już widzimy, że to założenie okularów w poprzednim wyścigu nie miało żadnego sensu, ale nie robi błędów tylko ten, kto nic nie robi. No i fa- fajny wyścig Betfana. To jest jego prawdopodobnie już ostatni sezon i tak no fajnie się rozkręcił w walce. Um, e, pokonał, no fajne, dobre konie. Akurat właściciele byli z teamu Pudzian Team i się mocno cieszyli, to takie fajne emocje i myślę, że jak są właściciele, dają energię, to od razu konie biegają i wygrywają. I kolejne, nie, kolejne konie, to już jest niedziela. No freestyla, tak się o nią bałem, bo ona tak dobrze przebiegła w naszej stajni, ale mm, trochę obawiałem się, czy to nie jest taki jednorazowy występ, a tu potwierdziła, że jakby fajnie walczy, zbiera się, wzmocniła się trochę i może się okazać taką ciekawą e, klaczą na przyszły nawet sezon. Także zobaczymy, jak dalej będzie robiła postępy. No i Mary Blueberry jakby tradycyjnie z dobrymi końmi, z dobrymi klaczami sobie nie poradziła, ale mm, jakby ten długi dystans, na przykład myślę, że dla niej będzie to z, z dużą korzyścią, bo jak pamiętacie, biegała w oksie i tam przyszła gdzieś daleko, a w następnym wyścigu uczniowskim już jakby sobie poradziła i łatwo wygrała i myślę, że dla niej, dla doświadczenia, ona nie biegała dwulatką, biegała tylko raz, to dla niej, dla jej doświadczenia myślę, że powinna iść do przodu dzięki takim mocniejszym wyścigom. No i Queen Capella zrobiła progres. Muszę się przyznać, że to jest dużo mojej winy, bo jakbym dał e, wolną rękę jokejowi, to by mógł e, się z nią poukładać, ale nie chcieliśmy, żeby szła po froncie, tak jak poprzednie swoje starty i później e, jakby gasła, tylko chcieliśmy ją nauczyć finiszowania. No, może głupi pomysł właśnie, że to na tysiąc metrów chciałem uczyć finiszowania, ale myślę, że w następnych startach to zaprocentuje i już jakby martwiłem się o niej, czy, czy ma jakiś taki mały potencjał, a tu się okazuje, że możemy coś z niej tam wykrzesać. No i kolejny wyścig, a kolejny start Enterprise'a, który po długiej przerwie teraz trafił na lepsze konie, ale i na krótkim dystansie naprawdę się pozbierał, skończył szósty. Myślę, że kolejny jakby start już będzie progresował i jak mu znajdę jakiś łatwiejszy wyścig, to będzie mu dużo, dużo łatwiej. No i The Kid Bobby B, pomimo tego, że jest już starym koniem, po raz kolejny jak mnie zaskoczył, bo nie miał prawa bieg- pobiec dobrze na elastycznej bieżni, a się okazało, że pobiegł i że mu się tam podobało. Także e, ogólnie e, skończyliśmy to chyba, wstyd się przyznać, <laughs> ale to chyba najlepszy nasz weekend od początku sezonu. Trochę, ale mu, o, obiecałem wam i mówiłem, że przyjdzie jesień, mokre tory i te nasze konie się odnajdą i, i myślę, że będzie teraz już to wyglądało trochę lepiej. No, te konie mają jakby świeżość na jesieni, są dobrze wytrenowane i powinny się teraz e, odnaleźć. I teraz jak zwykle najważniejsze to, co będzie. I niedzielę zaczynamy od wyścigu na tysiąc czterysta. Limelight pobiegnie i tak fajnie punktuje, bo on jest jeszcze taki gruby, ciężki, ale punktuje na tych krótkich dystansach i mam nadzieję, że i tutaj gdzieś będzie biegał no, na dobrym poziomie, tak mi się wydaje. On lubi mokry tor, jak popada, a pewnie popada, to, to powinien sobie dać radę. I następ-, nasze dwulatki wychodzi Silver Run, który ostatnio był wycofany. Śmiesznie, bo nam tak zakulał delikatnie przed samym wyścigiem, nie mieliśmy go czasu zbadać, ale nie chcieliśmy ryzykować, żeby kulawy biegał. E, się okazało, że już po wyścigu w poniedziałek już był zdrowy, także zrobił nam takiego psikusa. I to też jest koń taki, no wiadomo, po Natanielu to są konie w dystans, on cały czas rośnie, się rozwija, jest jeszcze taki źrebięcy i myślę, że e, jakby kolejny ten start na tysiąc sześćset powinien się lepiej pokazać i kolejne starty e, na jesieni powinien mieć jeszcze lepsze. I takim samym koniem jest The Clash, tylko The Clash jest większy, już uformowany, robi wrażenie takiego dojrzalszego konia i też w pierwszym starcie sobie tam nie poradził, pogubił się, ale jak wiecie, nasze konie, szczególnie dwuletnie czy tam debiuty, w drugich, trzecich startach poprawiają się mocno i myślę, że stać go też tutaj na dłuższym dystansie, na mocnej, na mokrej bieżni, żeby się zrehabilitował za pierwszą porażkę. I kolejny koń to jest Kalindian, który pobiegnie w wyścigu dla polskich koni już z bieganymi i myślę, że ciężko będzie mu, to duży, ciężki koń. Robi wrażenie takiego przyszłościowego na przyszły rok, musi się rozbiegać. Jakby się tu pokazał z dobrej strony, to byłbym mile zaskoczony, ale raczej pewnie to nie nastąpi. I kolejny wyścig Wielka Warszawska.
Ja w swojej karierze tylko raz udało nam się wygrać e, Wielką Warszawską. E, Santa Clara była kiedyś druga, a teraz mamy Adalena, który jest tak przeze mnie spokojnie prowadzony. No i myślę, że on potrzebuje takiej lekkiej ręki, takiego rzadkiego biegania. Jest tak, powiedzmy, delikatnie prowadzony do tego wyścigu, jeżeli będzie biegał na świeżości i będzie mógł, on cały czas poprawia się, progresuje. Jeżeli akurat trafimy z dniem i z jego pogodą i, i z jego sposobem biegania, to stać go na jakąś tam niespodziankę. No wiadomo, niespodzianki są solą wyścigów, także mi się wydaje, że yy, będzie to bardzo ciekawy wyścig, przede wszystkim z tego powodu, że przyjeżdża pięć zagranicznych koni i, i tu może się dużo wydarzyć. No i gonitwa handicapowa dla trzy lat, trzyletnich i starszych na dwa dwieście. Zapisałem aż trzy swoje konie na cztery konkurencyjne, czyli generalnie jak się jeden wycofa, no to już można powiedzieć, że biegamy bandą. <laughs> I są wszystkie konie dystansowe, poniosą w miarę korzystne wagi i każdy z, tych, z każdego z tych Sigismundus pokazał się nawet z dobrej strony, potrafił wygrać. To tak jak wiadomo, Masterclassmany to późne konie i myślę, że on będzie się cały czas rozwijał. Cinnamon to też, no, jego atutem jest niska waga i, i jakby ostatnio ten przebieg gonitwy nie miał dla niego korzystnego obrotu i myślę, że teraz przy jakby solidnym tempie powinno mu być łatwiej wyjść z tych koni. I no, on ma taką przerzutkę trochę, jest takim najbystrzejszym z tych moich trzech koni. No i Tiri Time, który jest taki mocny, ciągły, jakby nie przejmuje się obciążeniami. Też mu dałem teraz trochę dłuższą przerwę, biega, jest wypoczęty. Jak pobiegnie trochę na świeżości, to powinno być lepiej. No i kończymy dzień Pileckim i Trollstromem. I obydwa konie jakby stać na dobry wynik. I też mało biegają, są wypoczęte, obydwum pasuje mokra bieżnia, także podchodzę do tego dnia z takim lekkim optymizmem. Może się uda zrobić gdzieś jakiś dobry wynik, a w niektórych miejscach zrobić niespodziankę i na to liczymy. No i właśnie tak a propos przyszłości, że myślimy o przyszłości, To właśnie teraz jesteśmy na aukcji, jak już wspominałem, i już myślimy daleko o przyszłości, bo już kupujemy nadzieję na dwulatki za rok, za dwa i jestem tutaj z całą ekipą nowych właścicieli, niektórych, niektórych starych, i to jest fajnie, bo mamy zgraną ekipę, dużo oglądamy, dużo pracujemy i już mamy kupione trzy konie, ale to jeszcze nie koniec, bo nagrywamy ten materiał w e, środę, a jeszcze jest jutro aukcja i myślę, że gdzieś tam powalczymy. Także pozdrowienia dla graczy, nawet już jestem oderwany od tych waszych septym, ale pilnujcie naszych koni. Jesień, błoto, to nasz czas. Hejka, pozdrowienia ze słonecznej Irlandii dla mokrej Polski. <laughs>